Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Barnetta. Wybicie. Barnetta. Barnetta. Jest bramkarz, ale wciąż piłka w grze. Rzut rożny. Jesus Navas! Bramkarz pewnie strzelał prosto w niego.
Tu widać, ile godzin muszą spędzać na treningach, by tak się znakomicie ustawić i później wykonać fantastyczną Robinsonadę.
Barnetta. Dobrze dostrzegł lukę. David Villa! Bardzo dobrze tam walczył o tę piłkę. Ładny strzał, szkoda, że niecelny.
Trochę miał pecha. Pierwszy strzał w meczu i pudło. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych akcjach.
Teraz Villa. Może być niebezpiecznie. Bez zastanowienia. David Villa teraz. Dobrze zapowiada się ten atak. Bramka i robi nam się mecz.
Właśnie takie strzały, mocne, płaskie, są najgroźniejsze. Bramkarze nie cierpią takich uderzeń, za to napastnicy wręcz przeciwnie.
Pełne zawodowstwo, brawo! Bezlitosna egzekucja na bramkarzu i drużynie przeciwnej. Szkoda tej szansy, mógł inaczej rozpocząć. Korzyn.
Mamy wznowienie z autu. Korzyn. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. I Villa. Mają dwa wyjścia. Rozegrać tę piłkę krótko albo próbować długiego wrzutu z autu w pole karne do rosłych napastników. Czekamy na dośrodkowanie. Co teraz? Teraz strzela! Odbija, ale to nie koniec. Out. David Villa. Czy znajdzie partnerów w polu karnym? Wrzutka w pole karne. Korzyn. To było niebezpieczne, ale skuteczne i wejście było czyste. Barnetta. Patrzy, gdzie partnerzy. Krótko kryją obrońców. Jak to rozegrają? Ładnie, jest na skrzydle, może być groźnie. Korzyn. Smoliński. Ma kilka opcji. Czy będzie dośrodkowywał? Dogranie. Obrońcy przejmują to bez trudu. No, trochę szczęścia przy tym podaniu. Znakomicie! Broni ten strzał. Ależ ładnie przymierzył. Korzyn. Smoliński. Korzyn. Przerwany ten atak.
Czy będzie zagranie w pole karne? Wysoka piłka. Korzyn. O, był tam faulowany. Ach, świetna ta główka. Dobry odbiór. Maciej Korzyn. Wyczuł intencje rywala. Dawid Wilia teraz. Smoliński. Nic tam nie było. Sędzia dyktuje rzut wolny. Dobra interwencja bramkarza. W porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Bardzo dobrze tam walczyli o tę piłkę. Korzyn. Skuteczna obrona. Powinien dośrodkowywać. Do kogo? Ładnie wyszedł teraz z tej trudnej sytuacji z własnego pola karnego. Lidia. Główkuje i to całkiem nieźle. Trzeba było przerwać ten pan. Uwolnił się spod opieki. No, tym razem im się upiekło. Teraz dobra, długa piłka. Komu odda tę piłkę? Dalej. Wybicie.
Trzeba przyznać, Darek, że zagrali wyjątkowo dobrze w tej pierwszej odsłonie.